Witam. <clears throat> Pokażę Wam dzisiaj, jak tutaj robię. Później będzie też jeszcze szwagier pomagał mi. Taki podest pływający. Tak samo można zrobić taras pływający. Najlepiej byłoby na takim kamyku drobnym, bo wtedy łatwo jest ustawić poziom. Na tym takim grubym niestety jest trochę trudniej, ale też mam nadzieję, że będzie ok. U nas, jak wiecie, w większości są robione na betonowych słupkach, które są betonowane w ziemię i później ustawiane poziomy na <clears throat> kantówkach i dopiero wtedy dechy. My tutaj zrobimy właśnie taki pływający, który będzie leżał, jeżeli będzie w miarę, w miarę ustawione poziomy i podsypane pod dechami równo, to będzie sobie leżał pod własnym ciężarem. My tu robimy z deski bambusowej. Powiem Wam, że materiał dziwny, bo niby z bambusa, ale jest to specjalnie poddane jakiejś obróbce termicznej i ciśnieniowej i tak dalej i tak dalej. I zobaczcie, bardzo ciężki, bardzo twardy. Można go w ten sposób łączyć na pióro i wpust. Niestety jest tak, jak Wam wcześniej wczoraj mówiłem, że występuje tylko jeden rozmiar. No, ponoć dwadzieścia pięć lat żywotności, z tym, że też szarzeje, bez, bez ściemy. Cenowo nie dla zwykłego Kowalskiego, czyli nie dla mnie. Razem powiedzmy z systemem montażowym, a więc kantówko też z, z bambusa lub szyna aluminiowa, plus system montażowy, który będzie tutaj też zastosowany, ten niewidoczny, że nie ma śrub na wierzchu, czyli nie będą śruby tutaj widoczne przez ten, tylko z boku. Dlatego taka deska musi mieć, jak wam pokażę bliżej, musi mieć z jednej strony i z drugiej strony wpust, gdzie będą wchodziły zatrzaski specjalne, które potem się przykręca. Cena takiej akurat dechy, patrzyłem na internecie, w granicach trzystu pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy, także no niestety, jak u mnie na taras to trzeba by było plus do tego system montażowy, plus coś pod spód, to by wyszło z cztery stówki za sam materiał. U mnie trzydzieści metrów kwadratowych tarasu, więc dwanaście tysięcy sam materiał. Nie dla zwykłych to jest ludzi, ale tak samo jak tutaj można zrobić też z każdego innego materiału. Niekoniecznie przecież muszą, musi być system montażowy niewidoczny, mogą być też śruby wkręcane w twardym drewnie jak to. Trzeba wcześniej gzymkować, czyli nawiercać trochę pod łeb, dopiero potem wkręcamy, bo inaczej albo urwie nam śrubę, albo nie dokręcimy.
W miękkim tam nie jest to konieczne, w jakiejś, nie wiem, kto z czego robi, pewnie i z sosny nawet robią, albo z modrzewia. To już gzymkować nie trzeba, po prostu śruba sama tam dociągnie i dojdzie. I co, nie będę tutaj na razie więcej mówił, ja muszę to wypoziomować, mam pierwszą tamtą dechę już wypoziomowaną, więc od tamtej muszę teraz w tą stronę jakoś to popodsypywać, żeby to miało ręce i nogi. Nie musi być to idealnie, tu będą stały tylko dwa leżaki takie do poopalania sobie albo do odpoczynku. Pomiędzy leżaczkami będzie stał stoliczek i tyle, no. Lecimy z tą robotą. No i tak to mniej więcej będzie wyglądało. Ja muszę teraz tutaj trochę podosypywać i pod spód jeszcze, ale chodzi o to takie coś właśnie, żeby to wypoziomować. A później zaczniemy kręcić, włączę się znowu już. Teraz podosypuję, gdzie kamienie trzeba, pod spód, pod dechę. Trochę pozasypujemy to, żeby jakoś tam wyglądało. Tym kamieniem, który gdzieś tutaj jest porozsypywany. I będziemy startowali z pierwszej dechy. Oczywiście tu trzeba też ustawić linię, ale to już za chwilę. Startującym są specjalne klipsy startowe i z takiego startowego będziemy ruszali. Tu mam mniej więcej tak rozłożone te dechy. Nie liczyłem, bo można co sześćdziesiąt czy coś, czy tam siedemdziesiąt. Tu jest tam czy pięć centymetrów w to, czy w to, to nie ma takiego problemu. Po prostu później jak klipsa wkręcimy tu na przykład, to później wkręcimy tutaj i sześćdziesiąt aż tu na przykład na końcu deski. Także to nie ma problemu. Tu po dziesięć centymetrów będzie decha wystawała aż za tą dechę z teaku, bo taką tikową mamy odpadową, odpadową, no nie odpadową, tylko pozostała po jakiejś innej robocie. I będziemy lecieć dalej. Także na razie się wyłączamy. Ja tutaj już to wszystko ogarnę. W miarę już jest płaszczyzna. Poziom też jest, ale nie jest idealnie. Tylko teraz już tu ładnie kamieniami to fajnie zasypię. I czekamy na szwagra, przychodzi, zaczynamy pierwszą startową, a później już chyba Bogdan będzie to kręcił. Zobaczymy, albo we dwójkę. Bo musimy jeszcze donieść też parę desek z garażu.
Tak więc dechy, które idą na dół, już są wypoziomowane. Tam końce obetniemy dopiero na samym końcu, jak już nam wyjdą deski te. Ma być ich piętnaście, można byłoby to wymierzyć i obciąć, ale jak się machniemy o centymetr czy o dwa, to nie ma sensu, więc dopiero przed ostatnią deską przy założeniu się tam dotnie na równo i będzie ok. Ktoś zaraz powie oczywiście, o, ale przecież to trzeba zabezpieczyć od wilgoci i tak dalej i tak dalej. No tak, normalnie powinno się tak zrobić, żeby to zabezpieczone było, żeby to drewno dłużej pożyło sobie, czy przetrwało może w ten sposób, bo ono już nie żyje, bo jest ścięte, więc tyle, żeby no nie zgniło, tak? To powinno być w jakiś sposób zabezpieczone od wilgoci, ale szeryf powiedział, że na tyle lat, co tutaj to ma być, to wystarczy i nic tutaj nie kombinować, tylko kłaść to na kamienie i koniec, tak żeby tam jak ktoś pomyślał sobie, że o dzidek, co ty robisz? No i co? I teraz mamy już, jak to mamy ustawione, leży pierwsza decha, w miarę linia jest tutaj do tego, tutaj kąt prosty, w miarę oczywiście. I zaczynamy. Pierwszy jest przy tym systemie chowanym, wiadomo, mówiłem wam, że potrzebne są te rowki z dwóch stron i to jest taki startowy. Pokażę troszkę bliżej. To jest startowy. On wchodzi tutaj w ten rowek i go przykręcamy, żeby trzymał. Eee, żeby trzymał, tak? O, w ten sposób, jak będzie decha. To jest startowy klips. Następnie wszystkie klipsy, które są inne, to wyglądają w ten sposób i one idą z tej strony. Montuje się je najpierw lekko, tylko, tylko żeby złapać, wkłada się drugą deskę i dopiero wtedy tutaj też w ten rowek wchodzi druga deska rowkiem, rowkiem <laughs> w tego klipsa i dopiero wtedy dociskamy na maksa. Ja zacznę, pokażę wam mniej więcej, jak to się robi, a później będę sobie leciał, nie ma sensu tam też pokazywać, tak? Także lecimy. Te kawałki oczywiście są do wyrzucenia, bo to odpad, tylko do pokazania. Mamy też oczywiście w komplecie specjalne śruby i gdzieś w tych śrubach powinien być bit. I jest. To już jest system montażowy kompletny. Niestety też nie jest to takie tanie. Jeden klips u nas w Polsce z taką śrubką, czyli komplet, kosztuje złoty pięćdziesiąt. To teraz sobie policzcie, jak macie duży taras, ile same takie systemy kosztują. Niestety, jak wam mówiłem, dla zwykłego Kowalskiego to nie za bardzo jest. Co? Troszkę pod deskę wciskamy i śruba.
Powiem wam, że śruba z nawiertakiem, ale hu, hu, hu. Myślałem, że to łatwiej w te drewno wchodzi, ale nie wchodzi tak łatwo. Jak się przesunęło, to później sobie jeszcze ustawimy linię do płytek, żeby pasowało. No, tu weszło ładnie, bez problemu. A tu już nie. Ale też trzyma. Okay. Okay. I ok, teraz ustawimy tutaj. Nie musi być idealnie. Zrobimy to na dwadzieścia. Nie musi być idealnie ze względu na to, że z tego nikt nie strzela. Dobra. Jak już mamy, to lecimy teraz właśnie te pomiędzy, które są. Wkładamy śrubka. Tak jak wam mówiłem, nie do końca. Prosta robota. Od razu daje to nam dystans, że szczelina pomiędzy deskami wychodzi taka sama.
Ktoś tam też pracuje, ale ogólnie wkładamy teraz drugą dechę w klips. Tu musimy już ustawiać linię, z tym, że patrzmy, gdzie jest, żeby to samą stroną się przekręciła mi decha. Ogólnie nie spytałem się szefa, bo tam na tarasach widzieliście, było robione tym, tą stroną, ale tutaj myślę, że będzie lepiej tą stroną, ale ogólnie się nie spytałem, więc na razie nie będę skręcał. W każdym bądź razie po włożeniu drugiej dechy dokręcacie. Tutaj teraz, znaczy najpierw nie dokręcacie, wkładacie jeszcze jednego klipsa z tej strony, też na luźnie, luźno, dopiero potem dokręcacie, koniec. I jedziecie tak, ile wam tam potrzeba. Dechy można łączyć, jak wam mówiłem, w ten sposób, możecie położyć w ten sposób, możecie położyć w ten sposób, to już wybór należy do każdego. I tyle. Tu mi sprzątają tarasy, pokojówki, tam ktoś pracuje, więc, więc ja wyłączam się, pokażę wam już efekt końcowy, jak to będzie wyglądało. Będzie pan zadowolony. Dwie godziny roboty i już skończone. Bogdan nie pomagał, bo miał robotę tam na górze, jeszcze musiał pokończyć też ten taras. Czyli taki podest tarasowy zrobiony, pływający. E, zaraz przejdziemy się, zobaczycie, jak jest to bardzo stabilne. E, kamień ma to do siebie właśnie, że on się tak potem nie rozjeżdża. Na piachu to mogło być różnie, czy na żwirze. Na tym jest e, fajnie. Kamienie się zazębiają i one potem się nie obsuwają, czyli jak jest w miarę to wypoziomowane, to powinno być ok. No i co? Trzecia godzina, zaraz przerwa na kawę albo na jakieś piwo, bo ciepło się u nas dzisiaj właśnie jakoś tak zrobiło. Hotel już oczywiście prosperuje. W weekend ma być obłożony ponoć całkowicie.
I jest jak jest, no. Tu będą, tak jak wam mówiłem chyba, zostały jeszcze dwa mm, leżaki, jakiś stoliczek po środku, żeby można było sobie poleżeć i wypić kawę albo coś innego. I tyle. Tutaj dosypane są kamienie, jak widać, żeby nie było widać tych desek. Tak samo jest zrobione z tyłu, czyli tu tak samo. I jest dane jeszcze końcowy, obcięte na równo, końcowy i koniec. Ten system jest o tyle dobry właśnie, że nie kaleczymy tego drewna śrubami wiercąc przez z wierzchu. Czyli tu akurat mamy odwrotnie deskę tym ruflowaną stroną do góry, tam była odwrotnie, czyli tą płaską. To tak jak życzy szef albo inwestor, więc tak robimy, bo można i tą, i można i tamtą. To nie ma w zasadzie żadnego znaczenia. Jak to wygląda? No widzicie, zdrowe, nie ma zadr, takie drewno, jak są wkręcane śruby, to czasami ręką albo nogą można palca sobie tam jakąś zadrę wbić. Z bliska tu wam jeszcze pokażę już ten system. Tak to mniej więcej wygląda po między. No, te deski są teraz ciemne, ale one później ponoć właśnie będą takie jaśniejsze, karmelowe się zrobią, jak poleżą jakiś czas na słońcu. A za dwa albo za trzy lata, znając życie, będą po prostu mm, szare. Tak jak każde inne drewno. Oczywiście takim systemem, jak tam wam wcześniej mówiłem, można robić yy, yy, z każdej deski, z różnego rodzaju drewna, yy, czy to z miękkiego, czy z twardego. Wiadomo, yy, im twardsze albo egzotyczne, tym droższe. Yy, tutaj też, jak wam mówiłem, yy, w granicach system, deska i jeżeli kantówka albo aluminiowy profil, wychodzi metr kwadratowy w granicach czterech stówek za yy, sam materiał. Metr kwadratowy cztery stówy. No i co? Kończymy. Idziemy coś się podłubać jeszcze trochę i zaraz na basen po osiemnastej, nie? W końcu w hotelu mieszkamy. Na urlopie to na urlopie. Pozdrowionka.